Tych finalistów jest tak naprawdę więcej, odmienionych jest więcej, no liczymy na to, że zainspirowanych do metamorfozy we własnym zakresie, na przykładach finalistów również liczymy, że jest więcej.
Z mojego punktu widzenia mnie było ciężej. Chociaż mężowi też na pewno było ciężko, ponieważ naprawdę musiał ten wysiłek fizyczny wykonywać dzień w dzień i, że tak powiem, poświęcił całkowicie temu projektowi wszystko. Natomiast na, na sam koniec było już najgorzej.
Te trzy miesiące pokazały, ile człowiek popełnia błędów przez całe życie tak naprawdę, między innymi z nieregularnym jedzeniem, to bardzo dużo zmienia. I można się też nauczyć właśnie, kiedy jeść, co jeść.
trzydzieści siedem kilo mniejszy, ale generalnie sercem o wiele większy. Także tutaj dla nas był ten cel trzydzieści kilo, także serducho ma ogromne, a kilogramów mniej, także jak najbardziej wspieramy.
Będzie brakowało e, treningów, będzie brakowało cateringu, natomiast rozważam pójście na siłownię i kontynuowanie tego, co zaczęłam, bo już będzie dużo łatwiej teraz.
Teraz gdziekolwiek się nie ruszymy, to, to nigdy, jak stoi za mną, to nigdy go nie mogę poznać. Zawsze czekam na niego, a on mówi, stoję tu obok, więc
Rozgląda się, że ona w sklepie mnie szuka na przykład, no nie?
nie do poznania, ale było ciężko. I cieszę się, że już się skończyło. <laughs> Bardzo się cieszę.
Myślę, że wskazane byłoby, aby zrobić trzecią edycję, ale rozmów na ten temat jeszcze nie prowadziliśmy.